Dzień dobry Państwu. KatalizatorWiedzy i Basia z tej strony. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć troszkę o problemie, który być może pojawił się u Państwa teraz, w okresie pandemii, a może borykaliście się z nim także w przeszłości. Ten problem to niezidentyfikowany lęk, który się pojawia, powstrzymuje Państwa przed zrobieniem czegoś, być może fajnego, pożytecznego, jednak pewne myśli, pewne zachowania, powiedzmy reakcje naszego ciała blokują te chęci i boicie się coś w tym temacie zrobić. Macie blokadę. Gorąco zachęcam do zapoznania się z książką W sieci natrętnych myśli. Być może zrewolucjonizuje ona Wasze podejście do Waszych lęków. W przeszłości z reguły, jeżeli czegoś baliśmy się, każdy z nas tego unikał. W tej książce jesteśmy zachęcani do tego, aby niczym Indiana Jones odkryć ten nasz lęk, poznać jego przyczyny, zapytać siebie, co mogę z tym zrobić. Poprzez parę ciekawych ćwiczeń możecie przepracować swój lęk i zobaczyć, jaki jest tego efekt. Jeżeli Wam się nie spodoba, niczym nie ryzykujecie. Natomiast jeżeli uznacie, że to jest dobra metoda, jak poznanie, rozpisanie na części swojego lęku, zrozumienie i podjęcie próby naprawczej, to bardzo gorąco zachęcam, aby z wszystkim, czego się boimy, postarać się zmierzyć. Jednak pamiętajmy, to musi być nasza osobista decyzja. Żadna osoba z zewnątrz nie może w skuteczny sposób Wam narzucić tego, co macie zrobić. Podobnie występuje w sytuacji, kiedy osoby muszą znaleźć siłę w sobie, aby walczyć z przeciwnościami losu, aby walczyć z ciekawymi oraz mniej ciekawymi wydarzeniami nagłymi typu pandemia, albo sytuacjami, w których na nowo próbujecie odnaleźć się w nowej sytuacji. Czasem to jest choroba, czasem to jest wypadek, czasem po prostu zmiana na lepsze, ponieważ zmiana na lepsze u niektórych osób wywołuje sposób myślenia taki troszkę fataliczny. Teraz, kiedy jestem szczęśliwa lub szczęśliwy, stanie się coś złego. Zatem każda irracjonalna myśl, każdy irracjonalny lęk skądś się pojawił w naszej głowie i w nas samych. Warto się tego dowiedzieć. A jeżeli się dowiemy, to możemy się z nim nawet zakumplować, a później poprosić, żeby sobie poszedł.
Być może dla kogoś nie będzie to przydatne, być może dla kogoś będzie to nawet głupie. Jednak prawda jest taka, że w różnych okolicznościach życiowych czujemy lęk. Nie da się żyć kompletnie bez lęku. Ale czasem jest on dobry, czasem jest on zły. Warto rozpracować i warto znaleźć swoją odpowiedź na temat swoich własnych lęków. A zatem zachęcam bez zmuszania, jeżeli ktoś ma na to ochotę, książka jest dostępna i można sobie jesienne wieczory poświęcić na taką analizę i bawienie się detektywa, bycie takim Sherlockiem Holmesem swoich lęków. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę tego, abyśmy się w przyszłości nie lękali i znaleźli coś, co nas wzmocni i pozwoli dostrzec radość i światło w każdym nadchodzącym dniu, mimo tego, że dni będą coraz krótsze, bo jesień i zima się zbliża. Dziękuję bardzo i do widzenia.